Witam, w dzisiejszym filmie zaprezentuję zużycie energii przez pompę ciepła Sunrain BLN-012TC1 o mocy 12 kW i to zużycie będzie za miesiące marzec-kwiecień 2024 roku. Zużycie energii elektrycznej w miesiącu marcu wyniosło 393,7 kWh, zaś w miesiącu kwietniu 255,5 kWh. Temperatury w marcu, temperatura wody, jak i temperatura powietrza. Temperatury przedstawione są na wykresach. Można sobie wyczytać, jakie panowały temperatury i temperatury w kwietniu. Dobowe zużycie energii w marcu i tutaj tabela przedstawia zużycie energii dla każdego dnia i dobowe zużycie energii w kwietniu. Koszt energii elektrycznej w miesiącu marcu wyniósł 535 zł 40 groszy, licząc 1 kWh po cenie złoty 36. I koszt energii elektrycznej w kwietniu wyniósł 347 zł 50 groszy. Jeśli chodzi o podsumowanie miesiąca marca, to ilość zużytej energii to 393,7 kWh. Średnie zużycie energii wyniosło 12,7 kWh. Koszt zużytej energii wyniósł 535 zł 40 groszy, licząc 1 kWh po złoty 36. To jest Tauron, taryfa G12W. Z tym, że koszt energii nie uwzględnia strefy pozaszczytowej, która wynosi 81 groszy. Czyli ceny, wszystkie ceny we wszystkich prezentacjach moich są podane jako jedna taryfa dzienna.
Czyli trzeba przyjąć, że po prostu realne koszty są trochę, trochę niższe. Średni koszt dobowy przy tej cenie wyniósł 17 zł 27 groszy. Temperatura wyjściowa wody, tutaj jest to temperatura średnia, wyniosła 30 stopni Celsjusza, zaś temperatura w domu oscylowała w granicach 22-23 stopnie Celsjusza. I tutaj, jeśli ktoś chce zobaczyć sobie ceny, aktualne ceny prądu, to tutaj na dole źródło. Jeśli chodzi o podsumowanie miesiąca kwietnia, to ilość zużytej energii w miesiącu wyniósł 255,5 kWh. Średnie zużycie energii wyniosło 8,52 kWh. Koszt zużytej energii wyniósł 347 zł 50 groszy. Średni koszt dobowy 11 zł 59 groszy. Temperatura wyjściowa wody średnia wyniosła 26 stopni Celsjusza. Temperatura w domu oscylowała w granicach 22-23 stopnie Celsjusza. Tutaj ogólne informacje o budynku. Można się zapoznać z nimi. Tutaj także. I w następnym filmie postaram się zrobić takie ogólne podsumowanie całościowe sezonu 2023-2024. Pokazać ogólne podsumowanie ilości zużytej energii. Postaram się mniej więcej pokazać koszt energii, uwzględniając te zmiany cen. Będzie to wartość szacunkowa, ponieważ te ceny się zmieniają przez te zamrożenia cen. To wszystko jest takie dość trudne do skalkulowania, ale to będzie taki ogólny koszt mniej więcej z tych wszystkich miesięcy, w którym chodziła pompa ciepła. I tyle. Dziękuję za oglądanie, za zapoznawanie się z moimi treściami. Mam nadzieję, że komuś to pomogło. Ktoś może zdecydował się na zakup takiej samej pompy bądź podobnej. Pozdrawiam i do następnego.